Witaj! Obejrzyj ten film, aby dowiedzieć się, jak w kilku prostych krokach wypoziomować pralkę Samsung. Poziomowanie pralki powinno się wykonywać podczas instalacji nowego urządzenia, jak i również w sytuacji, kiedy pralka nie przylega równomiernie do podłoża, podczas prania wpada w silne wibracje, przesuwa się po podłodze i hałasuje. Aby rozpocząć, upewnij się, że blokady transportowe zostały usunięte. Następnie za pomocą klucza poluzuj nogi w pralce, tak aby umożliwić późniejszą regulację. Teraz spróbuj pobujać nią do przodu i do tyłu oraz na prawo i lewo. Jeśli się kołysze, zacznij regulować odpowiednią stopkę, dopóki nie zetknie się z podłogą. Wówczas pralka przestanie się kołysać. Następnie weź poziomicę i połóż na górnej płycie pralki, po czym wyreguluj nóżki pralki tak, aby pęcherzyk powietrza poziomicy znajdował się dokładnie na środku wskaźnika. Kiedy pralka jest już wypoziomowana, dokręć przeciwnakrętki. Na koniec zwróć raz jeszcze uwagę, żeby wszystkie nóżki pralki jednocześnie dotykały podłoża. Możesz również ponownie sprawdzić poziom pralki poziomicą. Jeśli Twoja pralka jest nowa, możesz też sprawdzić, czy uszczelka bębna jest prawidłowo zamontowana i równomiernie przystaje do drzwiczek. To wszystko. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.